Witam Państwa serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam Państwa do piątkowej analizy. Zgodnie ze wczorajszą obietnicą w piątek, czyli dzisiaj przyjrzymy się rynkowi kryptowalut i można powiedzieć, że jak na zawołanie wczoraj wykreował nam takie ruchy, które Państwo widzą dosłownie za mną, które warto skomentować, warto powiedzieć, czym były spowodowane i jakie są perspektywy, jakie są sentymenty na tym rynku. Także zaczynając od początku, <clears throat> generalnie w dużej mierze często, drodzy Państwo, jak analizujemy krypto, mówimy, przekazuję Państwu coraz częściej, że krypto staje się coraz intensywniej skorelowane z sentymentem tradycyjnych rynków, z sentymentem dotyczących podwyżek, z sentymentem dotyczących, dotyczącym ryzyka, awersji bądź apetytu na ryzyko na, na ryzyko na światowych giełdach oraz takich danych geopolitycznych, niekoniecznie makroekonomicznych, które szczególnie silnie wpływają na podaż lub popyt pieniądza. Wracając jednak do tego, co się wczoraj stało, o dziwo, temat, który pociągnął kryptowaluty do dołu, był no, praktycznie można powiedzieć w ogóle niezwiązany z polityką makroekonomiczną, z sentymentem <clears throat> ogólnorynkowym. Natomiast wynikiem wczorajszej przeceny były przede wszystkim dwie rzeczy. Zaczniemy od tej lżejszej, może od razu Państwu pokażę. Od tej lżejszej, czyli strony Crypto kropka com. Wczoraj odbył się atak hakerski, gdzie C E O tejże platformy dał znać, że faktycznie do tego ataku hakerskiego doszło i platforma dotknięta tą kradzieżą straciła trzydzieści cztery miliony dolarów. Także jest to potwierdzona informacja przez samego założyciela Crypto kropka com. Jest oczywiście jeden ten luźniejszy powód do niepokoju, który był również pewnym małym paliwem napędowym do tego spadku krypto. Natomiast najważniejsza i najbardziej, najbardziej istotna rzecz z perspektywy tej przeceny to jest Rosja. Może Państwo już słyszeli, może Państwo już dokopali się do tych informacji, niemniej jednak streszczę, o co chodzi. No, cena krypto spadła wówczas z poziomu czterdziestu trzech tysięcy pięciuset około, bo trochę wybiła ponad te poziomy, no, do obecnych trzydziestu dziewięciu, bo już trochę odrobiła trzystu dziewięciu tysięcy. Mianowicie Rosja oświadczyła wczoraj, że wstępnie planowany jest zakaz wydobywania krypto, zakaz handlu kryptowalutą, czyli tradingu, zakaz posiadania oraz płacenia w bitcoinie. Rosja zapowiedziała, że pracuje nad wprowadzeniem swojej wirtualnej waluty banku centralnego, która będzie na tyle niskokosztowa, że będzie w stanie wyprzeć kryptowaluty, wyprzeć przede wszystkim bitcoina jako ten główny środek płatności w najbliższym czasie. Czyli te zapowiedzi o praktycznie całkowitym zakazie emisji i płatności związanych z bitcoinem bardzo silnie no, uderzyły w ten rynek kryptowalutowy. Wczoraj ta przecena była naprawdę solidna, drodzy Państwo. Sięgnęła, tak jak powiedziałam, około nawet już trzydziestu ośmiu tysięcy na Bitcoinie, trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów kapitalizacji. Na początku obserwowaliśmy dosyć, no można powiedzieć, fałszywe ruchy na krypto. Było to delikatne wybicie już ponad poziom czterdziestu trzech tysięcy pięciuset. Bitcoin zdawał się nie zwracać, nie zwracać uwagi na informacje dotyczące zarówno Rosji, dotyczące tych czterystu osiemdziesięciu trzech kont na Crypto kropka com, które razem zostały okradzione na kwotę trzydziestu czterech milionów dolarów, <clears throat> ale później no, doszło do potężnego spadku. Jakby nie patrzeć, wczoraj kapitalizacja rynku walut, no i dzisiaj, no, są dane raczej na dziś, skurczyła się o prawie osiem procent, dokładnie siedem przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Niektórzy dopatrują się w tym okazji, niektórzy szukają miejsca, żeby szybko skeszować to, czego, czyli zamknąć pozycję, to, czego nie mogli zrobić wczoraj, ale dzisiaj my sobie zobaczymy technicznie i trochę fundamentalnie, jak to wygląda, czy nadal istnieje jeszcze potencjał do tego, żeby mówić, że można spokojnie inwestować w krypto. Czy właśnie to jest na ten moment okazja na Bitcoinie, czy wręcz przeciwnie, warto myśleć o wycofaniu się z tej inwestycji. Generalnie moglibyśmy sprawdzić, jaki udział mają rosyjscy, rosyjscy tutaj posiadacze krypto w całości rynku. Myślę, że te dane statystyczne gdzieś w odmętach internetu są, niemniej jednak nie są to takie dane, które powiedziałam, że są jakoś wybitnie rzetelne. Niemniej jednak wyłączymy już sobie tą stronę Crypto kropka com. Zobaczmy może właśnie, jak na ten moment wygląda, wygląda cały rynek krypto. Jeżeli sobie wejdziemy na stronę CoinMarketCap, CoinGecko, nie ma to najmniejszego znaczenia, stronę, która posiada wypisane te wszystkie projekty. No, ciężko tutaj dopatrywać się zieleni, praktycznie wszystkie, wszystkie krypto na ten moment zanurkowały. W miarę dobrze radzą sobie oczywiście stablecoiny, które są powiązane z kursem danej waluty, najczęściej dolara czy Binance Coin. One całkiem, całkiem nieźle się wczoraj trzymały. <clears throat> Więc praktycznie na zielono, tak jak wspomniałam, tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie, drodzy Państwo, waluty e, związane mocno z, e, z dolarem, które w dużej mierze opierają się na jego kursie. Na ten moment Bitcoin traci no, około ośmiu, osiem procent w przeciągu siedmiu dni, Ethereum traci jedenaście, no prawie dwanaście w przeciągu siedmiu dni, natomiast w ciągu dwudziestu czterech godzin no, praktycznie ta przecena z siedmiu do dziewięćdziesięciu procent tej przeceny znajduje się w ciągu dwudziestu czterech godzin. No jak spojrzymy na wykresy na razie, gdzieś przy tej wielkim wielkiej przecenie szuka Bitcoin takiego miejsca, z którego może odbić. Na razie akumulacja zleceń kupujących pojawia się gdzieś przy poziomie trzydziestu ośmiu tysięcy pięciuset. Bardzo podobnie wygląda to na, na Ethereum przy takim okrągłym poziomie dwudziestu, przepraszam, dwóch tysięcy ośmiuset czterdziestu. A gdybyśmy sobie te krypto uszeregowali pod względem wolumenów, czyli jak to wszystko wyglądało, to proszę zobaczyć, że na ten moment wolumeny tak naprawdę te dodatnie, tak, które możemy stwierdzić, że <clears throat> są dodatnie, gdzie nie mieliśmy zbytniego odpływu kapitału, poszły właśnie w stabilne coiny w dużej mierze. Są to wolumeny siedmiodniowe, myślę, że sobie sprawdzimy te dwudziestoczterogodzinne. No i dokładnie z naszej ostatniej przeceny większość kapitału, która się skeszowała po drodze, przeszła po prostu na stabilne coiny. Jak natomiast wygląda cała ta sytuacja pod względem holdersów? Myślę, że na CoinMarketCapie sobie to sprawdzimy. Dokładnie. Liczba holdersów o dziwo wczoraj była, no, można powiedzieć, dosyć umiarkowana. Nie mieliśmy jakiegoś wielkiego spadku na portfelach trzymających Bitcoina. Sprawdzimy sobie sto największych portfeli B T C. O właśnie, zobaczmy, jak to tu wyglądało. No można powiedzieć, że praktycznie stabilnie. Mieliśmy zarówno odpływy, przypływy kapitału. Zobaczmy może wczoraj, czy jakiś portfel dokonywał transakcji dwudziesty pierwszy zero pierwszy. Czy mieliśmy wczoraj jakieś wyjścia, wejścia? Nie. Ostatnio mieliśmy dziewiętnastego na trzecim portfelu. Tak, no wczoraj praktycznie żadne portfele się jakoś szczególnie nie keszowały. Jak to wygląda? Nawet y, można powiedzieć, że ten trzeci portfel, jeżeli sobie spojrzymy na e, jego ostatnią transakcję, e, saldo w dolarach nam spadło, czyli bitcoiny zostały zakupione. No teraz będzie to dobry czas, drodzy Państwo, ten poniżej czterdziestu tysięcy do tego, by uśredniać sobie krypto, no bo jakby nie patrzeć, najlepszą strategią na kryptowaluty, zakładając, przyjmując to założenie, że one będą długoterminowo rosły, jest podejście po prostu uśredniania ceny. Dlatego często też na naszych szkoleniach i różnego rodzaju analizach, gdzie handlujemy też na żywo, wspominam o tym, że jeżeli zakładamy, że jakieś aktywo będzie rosło w danym czasie, nie warto ładować się całym, całym swoim portfelem w jeden, na jeden raz, czyli w jeden moment. Wiadomo, że jeżeli Bitcoin nam urośnie, to kurczę, mogliśmy kupić więcej od razu, to coś tu nie poszło. Ale z drugiej strony trzeba też być przygotowanym na takie sytuacje, gdzie po lepszej cenie możemy zakupić, zakupić sobie Bitcoina. On na razie perspek- dosyć perspektywicznie wygląda. Te dane dotyczące Rosji, czyli tego, że Rosja chce całkowicie wstrzymać Wszelkie możliwości związane z Bitcoinem są jeszcze niepotwierdzone przez rząd, więc jest to na razie, mo-, możemy powiedzieć, że plotka, z drugiej strony nie. Niemniej jednak, jeżeli coś nie jest jeszcze tam w Rosji autoryzowane przez rząd, ciężko się na razie dopatrywać i fokusować tylko na tym, że jest to prawda, nawet jeżeli jest w dziewięćdziesięciu procentach. Na razie krypto ma potencjał do przereagowania tego ruchu. Wolumeny na razie poszły w dosyć bezpieczne coiny, dlatego też warto powiedzieć, że te coiny nadal znajdują się na giełdzie, więc jest bardzo szybka i prosta droga do tego, żeby je poprawić. Liczba holdersów jakoś znacząco wczoraj nie spadła, natomiast jedyne, czego można się dopatrywać w takim dłuższym terminie na niekorzyść krypto, to są właśnie wszelkie doniesienia dotyczące potencjalnego wstrzymania miningu, zakazu emisji i tak dalej, i tak dalej związanych z krypto. Więc takie dane fundamentalne, a i owszem, mogą wpływać, jednak Rosja nie jest ani jakimś głównym, drodzy Państwo, dostawcą płynności na krypto, ani nie jest w posiadaniu znaczącej liczby holdersów w swoim, na swoim terytorium, ani nie jest szczególnie, szczególnie aktywna w jakiejś top trójce, w top dziesięć w kwestii wydobycia. Także, <clears throat> także tutaj reakcja była bardzo alergiczna na większości krypto. Niemniej jednak nie jest, nie jest taka zła. Myślę, że zo, przez większość weekendu, drodzy Państwo, jeżeli nie zostanie ten popyt wyciągnięty, to będzie to jasna informacja, że rynki faktycznie bardzo mocno się przejęły, e, przyjęły tym rosyjskim zakazem emisji. Natomiast e, no, z perspektywy mojej jest to całkiem niezła okazja do tego, żeby sobie te ceny uśrednić, e, żeby te ceny, drodzy Państwo, żeby krypto sobie po prostu najzwyczajniej w świecie dokupić. Teraz zasadnicze pytanie, czy jest już tak nisko, żeby kupować, czy jeszcze nie? W sumie odpowiedzi dostarcza nam tenże prozaiczny wykres Rainbow Chart, czyli wykres oparty o wycenę w stosunku do sprzedaży, FOMO, akumulacji, trzymania. No tutaj mamy różnego rodzaju poziomy, gdzie żółty poziom <clears throat> to był poziom holdersów, czyli poziom osób trzymających, który mówił o tym, że krypto może jeszcze wybić. Natomiast zielony, ten zielonkawy poziom i zielony, czyli można powiedzieć, że cierpliwości oraz akumulowania, no, w nim się już praktycznie znajdujemy. Na ten moment poziom akumulacji według tego wykresu to jest około trzydziestu tysięcy, no i te niebiańskie poziomy do kupna to jest już dwadzieścia trzy i siedemnaście tysięcy. Czy krypto tutaj dojdzie, czy ma okazję tutaj, tutaj dojść? Zerknijmy sobie bardzo technicznie już na wykres, weźmy sobie troszeczkę, drodzy Państwo, większy, te, większy zakres tego ruchu, żebyśmy mogli zerknąć, jak to wygląda technicznie.
Można powiedzieć, że testujemy, e, drodzy Państwo, na ten moment, zamknę tylko tą e, reklamę, testujemy na ten moment e, dołki z września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. E, Widzimy tutaj już wybicie, no przereagowanie tych dołków, nie można powiedzieć jeszcze właśnie, tak jak wspomniałam, wybicie, bo tego wybicia jeszcze ewidentnie nie ma. Natomiast patrząc sobie czysto technicznie, kolejny poziom, przy którym może zatrzymać się krypto, e, myślę, że weźmiemy sobie jeszcze e, tutaj dzienny, no to mamy przereagowanie bardzo silnej strefy podażowej na krypto. My tą strefę sobie przeniesiemy stąd dokładnie tutaj. Jest bardzo sporo knotów, sygnał z D jeden jest sygnałem zdecydowanie silniejszym, jest silniejszy z interwału na przykład H jeden. No na ten moment mamy bardzo silne przereagowanie mocnej strefy popytowej, czyli akumulacji potencjalnych zleceń kupna przy poziomie trzydziestu ośmiu tysięcy. Do tego wczoraj nie dotarliśmy, tak do trzydziestu ośmiu nie dotarliśmy, natomiast, natomiast jest jakiś potencjał do tego, by dotrzeć. Natomiast jeżeli te informacje oczywiście zostaną tak mocno alergicznie przyjęte, jak były wczoraj, jeżeli one zostaną wyceniane również przez weekend. Natomiast tak szczerze powiedziawszy, myślę, że <clears throat> część rynku, która nie załadowała się gdzieś poniżej czterdziestu siedmiu tysięcy do czterdziestu dwóch i można powiedzieć, że żałowała, że nie dokupiła. Myślę, że teraz wypatrzyła okazję, gdzie Bitcoin zjechał poniżej czterdziestu tysięcy. Kolejna strefa kupna akumulacji zleceń popytowych znajduje się już około trzydziestu tysięcy, trochę poniżej, powiedziałbym już na poziomie około dwudziestu ośmiu. Jeżeli przeanalizujemy sobie Bitcoina gdzieś w czasie, no to proszę zobaczyć, że ta strefa akumulacji, strefa potencjalna do kupna mniej więcej pokrywa się z tym, z tym miejscem, które wskazaliśmy. Jak natomiast to wygląda na Ethereum? Bardzo tożsamo. Weźmiemy sobie również zakres dzienny. Trochę nam się ten wykres rozjechał, no nie szkodzi. Um, tak, czyli tutaj no całkiem nieźle to wygląda. Nie będziemy rysować jakichś linii trendów czy kanałów. Ceny, myślę, że zwykła analiza cen, czyli miejsc, gdzie może się pojawić pierwsza e, solidna, e, pierwszy solidny popyt lub pierwsza solidna podaż. To są te dwa miejsca, trzydziestu ośmiu tysięcy oraz trochę poniżej trzydziestu, bliżej dwudziestu ośmiu. Dopatrując się natomiast poziomów, gdzie E, załóżmy, znajdą się pierwsze osoby, które zostaną, będą chętne, żeby skeszować zyski nawet z takiego krótkiego ruchu, to pierwszy taki poziom to jest przy czterdziestu czterech. Może go sobie oznaczymy dodatkowo jakimś właśnie markerem tutaj. To jest mniej więcej ten poziom tutaj. Tak go luźniej oznaczymy, żeby jakoś nieszczególnie nam przysłaniał Nie musi on być jakiś szczególnie dokładny. Jest to poziom, drodzy Państwo, tego, tego małego szczytu, który nie został jeszcze przetestowany. Tutaj moim zdaniem mogą się pojawić pierwsze zlecenia sprzedających, czyli pierwsze zlecenia osób, które potencjalnie po wejściu gdzieś bliżej trzydziestu ośmiu, trzydziestu dziewięciu zechcą się pięć tysięcy dolarów wyżej po prostu cashować. Natomiast kolejny to jest to miejsce, które tutaj sobie, które tutaj sobie wcześniej oznaczyliśmy. Miejsce, które wyznaczało nam zakres kompresji, na ten moment miejsce silnego oporu, miejsce również potencjalnej akumulacji zleceń podażowych, czyli zleceń sprzedających. Także mamy wyznaczone strefy do handlu. Ta wyższa pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt jeden według tego wykresu to jest ta strefa holdersów, czyli jej wybicie może otworzyć drogę Bitcoinowi dalej. Przeanalizujemy, przeanalizujemy sobie jeszcze szybko Ethereum, jak to wygląda na Ethereum. Też mamy tą strefę, taką pierwszą strefę, drodzy Państwo, popytową, no można powiedzieć, że przereagowaną miejsce wcześniej akumulacji sporej ilości knotów na interwale D jeden, po którym nastąpiło impulsywne wybicie ceny do góry powyżej tutaj poziomu czterech tysięcy ośmiuset, czyli jest to miejsce, gdzie ewidentnie wcześniej zlokalizowane były zlecenia kupujących. To miejsce jeszcze nie zostało przetestowane po prawej stronie wykresu. Można powiedzieć, że ten test nastąpił wczoraj. Mamy odbicie, niewielkie przereagowanie. Strefa natomiast podażowa, czyli zleceń, zleceń sprzedających, może się ukształtować tutaj, drodzy Państwo, przy cenie no plus minus trzech tysięcy. Może sobie jakiś inny właśnie damy, tak, damy sobie inne, żeby nam się ta cena zaznaczyła dokładnie przy poziomie trzech tysięcy czterystu siedmiu. To jest pierwsza strefa, gdzie mogą potencjalnie zostać zrealizowane zyski ze zleceń łapniętych przy poziomie dwóch tysięcy ośmiuset. Szukając natomiast głębszej strefy popytowej na interwale D jeden na Ethereum, powiedziałam, że to jest cena dopiero ta głęboka. Proszę zobaczyć, że po drodze nie ma praktycznie żadnych, żadnych miejsc kompresji, żadnych miejsc konsolidacji. Oprócz tego niewielkiego przy dwa tysiące pięćset cztery mamy poniżej poziomu już tysiąca ośmiuset na Ethereum kolejną strefę popytową. Natomiast głębsze strefy podażowe, czyli akumulacji zleceń sprzedających, gdzie można cashować część pozycji złapanych tutaj niżej, to jest dopiero miejsce, drodzy Państwo, trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć. Z perspektywy czysto technicznej, po bardzo dużej przecenie, po dotarciu do tych kluczowych poziomów możemy oczekiwać odbicia, natomiast patrząc realnie na Bitcoinie i na wszystkich krypto może ciążyć krótkoterminowo jeszcze ten sentyment wykreowany przez przez tutaj te rosyjskie doniesienia o zakazie używania krypto. Idąc natomiast do tradycyjnych rynków, bardzo szybko, drodzy Państwo, dzisiaj trochę danych dotyczących sprzedaży detalicznej, sporo przemówień bankierów, szczególnie z Europejskiego Banku Centralnego. Dzisiaj indeks dolara na razie neutralnie, natomiast jeżeli chodzi o rentowności, one ewidentnie drugi dzień z rzędu spadają. Otworzyły się dzisiaj luką spadkową, na razie na minus jeden przecinek jedenaście procent. Rynki na ten moment przereagowują trochę słabsze rentowności, głównie widać to po euro-jenie, funcie do jena, indeksy również odbijają trochę po wczorajszych, po wczorajszej przecenie. Otwarcie dosyć płaskie na tę chwilę. Na razie myślę, że całkiem nieźle z tego wszystkiego wygląda złoto, które zatrzymało się na ważnym poziomie wsparcia. Można powiedzieć, że wręcz powiela ruchy na indeksach. Testuje na ten moment poziom tysiąc osiemset trzydzieści siedem, także nastroje na ten moment na tradycyjnych rynkach neutralne, jeżeli rentowności utrzymają się dosyć nisko, mogą pójść w indeksy w stronę bardziej risk on. Także drodzy Państwo, dziękuję serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Zapraszam do obserwowania naszego kanału, obserwowania mediów społecznościowych i do zobaczenia na podsumowaniu rynku w poniedziałek. Miłego i spokojnego weekendu. Do zobaczenia.